Muzeum. Seryjny morderca śmieje się w deszczu to kolejna manga z festiwalu. W mieście zaczyna dochodzić do makabrycznych mordów. Sprawca za każdym razem morduje ofiarę w inny sposób, ale po liścikach wiemy, że mamy do czynienia z seryjnym mordercą. Do tego mordującym kolejne ofiary dość szybko po sobie. Hisashi Sawamura to detektyw, który jest zaangażowany w śledztwo. Jak to często w takich opowieściach, jego rodzina odeszła, bo zbytnio poświęcał się pracy. W toku śledztwa mężczyzna odkrywa, co łączy ofiary, a tym samym zdaje sobie sprawę, że zagrożona też jest jego żona i syn. Czy policjant zdoła powstrzymać mordercę, zanim ten skrzywdzi jego bliskich? Nie wiem, czy lubicie seriale takie jak C S I czy Criminal Minds. Ja bardzo, ale nie mogę oglądać ich zbyt długo, ale raz na jakiś czas to czemu nie? Muzeum przypomina mi właśnie taki odcinek Criminal Minds, ale w luźniejszym stylu. Co prawda zbrodnie są dość makabryczne, ale maska mordercy nie pozwala mi do końca traktować tego tytułu poważnie. Tak samo moim zdaniem motywacja mordercy jest dość słaba, a powody noszenia przez niego maski zbyt łatwe do domyślenia się. Manga ma trzy tomy i jest zakończona, nie ma kolorowych stron, a pod obwolutą nie ma nic ciekawego. Kreska jest ok. Mangę czytało mi się szybko i dałabym jej szansę, gdyby nie motyw, jaki ma morderca. Jaki to motyw, dowiadujemy się już pod koniec pierwszego tomu. W tej mandze jest sporo znanych i typowych motywów dla kryminałów. Kiedyś czytałam ten tytuł i pamiętam, że zakończenie mangi było niejednoznaczne, a to zawsze mnie trochę wkurza. Dlatego ja nie będę kontynuować tego tytułu. A wy znacie tą mangę? Czytaliście? Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!